Trochę pytań było o tą wibrację i tą częstotliwość. Kilka filmów nagrałem, dzisiaj miałem natchnienie kolejne. To wam powiem. Wibracja versus częstotliwość. Różnica, której nikt jeszcze nie tłumaczył. Postaram się to wytłumaczyć w inny trochę sposób. Wszyscy mówią, podnieś swoją wibrację. Ale mało kto mówi i w sumie wie, co to naprawdę znaczy. Posłuchajcie. Wibracja to ruch. On tworzy drganie energii. Ruch tworzy drganie energii. Są atomy i te atomy są poruszane poprzez drganie energii. I teraz każda komórka twojego ciała, każda komórka twojego ciała wibruje. Wolno bądź szybko. Jak mały bębenek bijący w swoim rytmie. Tak? To jest wibracja. Tak? Ruch. Jak zobaczycie wykres E E G, pokaże on wam fale mózgowe. To jest fizyka. Można to sprawdzić na tym wykresie. Te fale mózgowe dają pewną częstotliwość, czyli to szybkość tego ruchu, tych fal, ile razy powtarza się on na sekundę, na minutę. Twój mózg ma różne częstotliwości. Alfa, beta, gamma, teta. W jednej medytujesz, w jednej czytasz książkę, w kolejnej śpisz. Każda tworzy inny stan świadomości. Jedna cię usypia, druga cię pobudza. To są częstotliwości. Twoje serce to, uwaga, znowu, nie częstotliwość, ale wibracja. Dlaczego? Bo bije, tworzy wibrację. Wibracja na poziomie siedemdziesięciu dwóch uderzeń na minutę. W sześćdziesiąt sekund siedemdziesiąt dwa razy uderza twoje serce i tworzy wibrację. Tworzy wibrację. siedemdziesiąt dwa albo osiemdziesiąt dwa razy na minutę, w zależności od szybkości, tworzy z tej wibracji częstotliwość. Uderzenie, wibracja. Uderzenia, częstotliwość. Prawda? I już wiemy, czym się różni wibracja od częstotliwości. Wibracja, serce, uderzenie. Tworzy ruch.
Częstotliwość, ilość uderzeń serca względem danego czasu to częstotliwość. Kiedy twoje myśli są pełne miłości, pełne zrozumienia, pełne dziękczynności, twoje ciało wibruje spójnie. One wibruje spójnie, bo uderzenia serca są spójne. One są koherentne. A twoja częstotliwość wówczas rośnie, bo im bardziej czujesz miłość, tym szybciej wibruje serce. Kiedy tworzy koherencję, tworzy wyższą częstotliwość. Kiedy jesteś zły, kiedy jesteś zdesperowany, kiedy jesteś pijany, kiedy jesteś i myślisz pożądliwością, twoje serce nie bije w koherencji. One bije inaczej, a ty oddychasz inaczej i ty czujesz to i wiesz, kiedy to się dzieje. A kiedy myślisz miłością, twój umysł jest spójny z twoim sercem. Dlatego wibracja obu, mózgu i fal mózgowych, i serca wibracji uderzeń tworzy spójną częstotliwość. I ta częstotliwość cię albo uskrzydla, ale jak to źle zrobimy, może nas złamać. Więc to nie magia. Nie mówmy tu o magii, nie mówmy tu o szarlatanizmie, bo bardzo dużo komentarzy było tego typu. To czysta fizyka. Świadomość działająca razem, uspójniony umysł i uspójnione serce. Dlaczego? Bo twój umysł tworzy to, o czym myślisz, za co dziękujesz, a czego nie chcesz. Czyli ty decydujesz w mózgu i tworzysz myśli, które albo są dziękczynne, albo te, które nimi nie są. A twoje serce dopasowuje swój rytm uderzeń do twoich myśli. Czyste myśli, czyste uderzenia. Wysoka częstotliwość. Zachwiana częstotliwość? Wtedy, kiedy myśli masz złe. Serce to czuje. Nie ma koherencji pomiędzy umysłem a sercem. Obniżona częstotliwość. To był kod nawyku. Małe nawyki tworzą dyscyplinę. Dyscyplina podnosi świadomość, a świadomość tworzy nowe połączenia w rozwoju. A świadomość unosi cię wyżej, tam, gdzie powinieneś ty i ja być.